Siemano wszystkim <clears throat> w kolejnym odcinku. Dziś odcinek serii Co piszczy w hodowli, czyli tradycyjne obejście. Porobimy sobie w stajni. Jeszcze na początek chciałem wspomnieć, że yy, od poniedziałku przyszłego do niedzieli yy, będzie ostatni tydzień, yy, gdy będzie aktywna zbiórka na budowę szopy dla owiec. Mamy uzbierane dwieście dziesięć złotych z tysiąca. Materiał mnie wyniesie dwa tysiące czterysta złotych, więc jeżeli ktoś by jeszcze chciał coś wpłacić, więc yy, może tam wejść przez link w opisie, tam dokonać wpłaty, jeżeli ktoś chce oczywiście, wspomóż. No i a ostatni tydzień, bo po tym tygodniu już mają przywieźć materiał, więc już ta zbiórka będzie zakończona. No dobra, zaczynamy sobie e, robić. Zaczniemy tu od owiec. Przerwało mi coś. Dołożymy owcom e, siana, żeby miały pełno. Jeszcze im trochę zostało, ale to się dołoży. Tu z półki z góry. Już na niedzielę sobie e, zapas zrobiłem, żeby w niedzielę nie ganiać za sianem do beli. No i tam jeszcze baranowi rzucimy. Niech też Gucio, Gucio mi się myli, Waluś wcina. No, więc dobra. U nich to tak naprawdę już wszystko na teraz porobione. Wystarczy, że siano e, dostały. Jest godzina trzynasta do siedemnastej im wystarczy. Wodę mają, bo rano dwa baniaki przyniosłem. Tu Waluś też ma. No i co? Teraz jeszcze przekręcę sobie tą gałąź sosnową na drugą stronę, żeby sobie z drugiej strony też obgryzły i zaraz Wam pokażę to. No i dobra, gałąź już obrócona na drugą stronę. Teraz sobie tu obskubią. No i gałąź będzie do wyniesienia i za parę dni pójdę po nowe. Już sobie ładnie obgryzają tą stronę. Musiałem trochę przeczyścić szmatką, bo trochę kurzu się nabrało, więc żeby nie było z kurzem, to trzeba było wyczyścić. Widzicie, jak ładnie sobie obgryza.
O, to zielone smakuje im, dużo minerałów w tym, więc one sobie z tym dadzą radę. No, one to jeszcze dzisiaj do końca obskubią, ale zostawię jeszcze na niedzielę, żeby tam jak coś zostało, żeby sobie do obgryzały. No i będziemy wymieniać pomału, nie? No. Dobra, więc jagołowiec już porobione. Waluś też wszystko ma, więc tu git. Teraz przejdziemy do kur i później pójdziemy do pola, zobaczyć, co tam słychać. Zobaczycie pryzmę z obornikiem, która już się naskładała. Bo ostatnio wywoziłem też zboże, zboże. Wywoziłem też e, obornik z tego kręga, już prawie wszystko wywiezione. Więc zobaczycie, ile się tam naskładało. Dobra, to bierzemy. Cyk. Jeszcze mieszanki kurom weźmiemy. Mieszanka dla kur niosek, jeżeli by się ktoś pytał. Tak to wygląda. Dobra, idziemy wysypać kurom i od razu do pola sobie wyniosę oskrobiny z ziemniaków na pryzmę, żeby dwa razy z tym nie latać, ja bym tu wyrzucił do kręga. Później tak to trzeba byłoby to wynieść. A idziemy do pola, to się od razu wywiezie. No. Dobra, teraz sypiemy kurom. Trochę to przeczyścić, wysypać. No i sypujemy to. I to im do wieczora wystarczy. Dwa razy tak po większe pół wiaderka dostają na dzień. Wszystko zjadają. Elegancko. No. Na wybiegu im się trochę znowu mokro robi, bo deszcz pada znowu od dwóch dni. Tak z przerwami, więc i błoto się robi. No, w oborniku zostało tylko tyle w tym kręgu. Była taka kopa, jak widzieliście, wielka. Już większe pół. No już więcej niż y, całość została wywieziona. Więcej niż całość. Dwie trzecie, o, powiem tak, zostało wywiezione. Tu jeszcze na, myślę, sześć siedem taczek zostało. To przy pogodzie się wywiezie, jak błota nie będzie, bo straszne błoto się robi tu.
No, mniej więcej tak to wygląda. Dobra, to teraz lecimy do pola i zobaczymy, co tam słychać. Jesteśmy już w polu. Pierwsze, co wam pokażę, to tutaj, jak widzicie, już praktycznie nie ma nic. Tutaj było wyskładane siano i słoma. Siano się już skończyło, do tego musiałem belę kupić i zostało jeszcze, myślę, tam z piętnaście kostek słomy tu pod tą folią, więc to na razie niech sobie jeszcze leży. Jak będę wywalał obornik, to pomału sobie to będę zużywał. <clears throat> A jak na razie to niech leży. Tutaj też będzie do naprawy siatka na wiosnę. W tym miejscu scharatała się, rozwaliła, więc to trzeba będzie naprawić. No, łąki się jeszcze wczasują, gdzie niegdzie mokro, bo y, śnieg stajał. No i tak, tu jest ten obornik. Y, jest go na ten moment tyle. Już dwa razy większa pryzma niż była, tak, bo tak dotąd w tą stronę było. No, poszerzyłem jeszcze w tą, żeby więcej wchodziło. I na razie niech sobie to leży, niech gnije. Bo to będzie leżało do samej jesieni następnej, tej co będzie. I dopiero na jesień się to e, roztrzepie tu po łąkach, jak już trawy nie będzie, żeby to przez zimę się rozłożyło i będzie git. Dobra, wywalamy te skorupy. Niech sobie tu gniją od razu. No, więc mniej więcej tak to tu wygląda. Też będzie trzeba będzie yy, gałęzie by zbierać. Tak już, gdy przyjdzie taka lepsza wiosna. Żeby miało ręce i nogi. Sezon zbliskowy. I co, chodźmy jeszcze zobaczyć tu. Na tą stronę. Tu też zmiany. Na jesień nie nagrywałem wam tego chyba. Więc wam pokażę teraz. No, otwórz się. E, tutaj maliny wam nagrywałem, że sadziłem. Tu będzie teraz, gdzie te troty e, są posadzone maliny w rządkach, więc one się tu będą rozrastać. No chcę, żeby zarosły cały ten kawałek tutaj, gdzie troty są. Jeszcze od brata będą troty, więc jak podrosną, to wtedy się obsypię, żeby tak nie zarastało. E, tutaj posadzone porzeczki. Tego wam chyba nie pokazywałem. Na jesień były sadzone. No i drzewka owocowe. E, Wiśnie, yy, jabłonie chyba i gruszki. Jakoś tak już nie pamiętam, bo to mama sobie krzaki kupiła i kazała wsadzić, więc wsadziłem tutaj. Obłożone gnojem, żeby nie zmarzły, obmalowane wapnem, żeby zające nie obgryzły. Gitara się wiatr teraz ruszył. No i tak, tu na tym kawałku, gdzie były warzywa w zeszłym roku, yy, różne to warzywa były. W tym roku będą same cukinie, same dynie. Zobaczymy jeszcze, może coś tu krajem sieje, ale idę w same dynie i cukinie w tym roku tutaj na tym kawałku. Więc tak to mniej więcej się będzie prezentowało. No. Tu w foliaku na razie trzymam yy, takie rupcie. Tutaj jest skrzynka, w której na jesień, yy, gdy czosnek zaczął kwitnąć, już puścił nasiona, rozsiałem po całym tym kawałku nasiona. I też gdzieniegdzie były powtykane cebulki, yy, cebuchy, no i gnojem przyrzucone. Widzę, że coś się tam dzieje. Jeszcze były jabłka powrzucane, o, żeby to się rozłożyło ładnie. No i gdzieniegdzie widzę, już zaczyna coś wychodzić. A niech sobie jeszcze leży to pod przykryciem. No. Dobra, to na dziś w odcinku wsio. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem. I co? Tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Czekamy na wiosnę, żeby się ruszyła robota. I tyle. Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.